Młodzież to nasza przyszłość, dlatego powinniśmy dbać o rozwój jej zdolności. W Starogardzie Gdańskim odbyło się spotkanie podsumowujące projekt Zdolni z Pomorza Powiat Starogardzki.
Razem z samorządem województwa pomorskiego, właściwie z jego inicjatywy, realizujemy projekt Zdolni z Pomorza w dużej obsadzie w powiecie starogardzkim. To są osoby wybrane o szczególnych uzdolnieniach, prowadzone przez specjalnie wybranych do tego celu nauczycieli. Jesteśmy po prostu bardzo dumni z ich osiągnięć. Oni są wyróżniani, osiągają ogromne sukcesy i są taką naszą nadzieją na bardzo dobrą przyszłość.
Wydarzenie było doskonałą okazją bliższego zapoznania się z samym projektem, jak i zobaczenia, jaką wiedzę mogą nabyć uczestnicy.
W naszej szkole, jako w siedzibie LCNK, czyli Zdolnych z Pomorza, odbywa się podsumowanie projektu. W całym LCNK brało udział 128 uczniów z całego powiatu, w tym 110 z naszej szkoły. Jesteśmy bardzo dumni z naszych uczniów, dlatego że mamy ogromny sukces w konkursie projektów. Nasz uczeń Dawid Dudek zdobył drugie miejsce w województwie, więc tutaj jesteśmy bardzo dumni z niego.
Zadowolona szkoła, a co najważniejsze mama wyróżnionego.
Na pewno ogromna radość i wielka duma z syna. Dawidowi udało się w ostatnich 2 latach, poświęcając zresztą dużo czasu na te dodatkowe zadania, na kształtowanie swoich umiejętności, na czytanie książek. Jestem po prostu bardzo zadowolona i się cieszę jako matka takiego zdolnego chłopca.
Włożona praca, jak i sam jej wynik robi wielkie wrażenie.
Prowadziłem go razem z kolegą Janem Bejmą. Projekt Zatrzymajmy smog, czyli spróbujmy złapać oddech. Skupił się na tym, żeby sprawdzić, jaka jest czystość powietrza właśnie w naszym powiecie starogardzkim. Udało nam się zbierać dane z czujników znajdujących się na szkołach średnich. To było dokładnie 8 szkół. Oprócz tego zbieraliśmy pomiary ręczne zakupione przez nas czujnikiem. I na koniec udało nam się utworzyć aplikację mobilną, żeby każdy mieszkaniec mógł sobie wejść, łatwo sprawdzić, jaki teraz jest stan powietrza.
Aby odpowiednio wspierać młodych, potrzebna jest właściwa diagnoza uzdolnień.
Te zdolności określone są na podstawie chociażby testów inteligencji, które przeprowadza psycholog. Stąd tutaj rola psychologa bardzo duża. I głównie właśnie w zakresie diagnozy współpracuję z Lokalnym Centrum Nauczania Kreatywnego w Starogardzie. Rokrocznie zgłaszają nam się uczniowie z całego powiatu, więc mam nadzieję, że tak również będzie w tym roku, bo jesteśmy w trakcie rekrutacji.
To już półmetek trwającego od 2016 roku projektu, czyli dobry moment na podsumowanie.
Zostały przeprowadzone łącznie 2542 godziny zajęć pozalekcyjnych z 6 przedmiotów oraz 120 godzin zajęć z psychologiem. Dodatkowo sześciokrotnie zostało przyznane stypendium uczniom wnioskującym, każdorazowo po zakończeniu semestru szkolnego. W ramach projektu zakupiliśmy pomoce dydaktyczne do pracowni fizyki za łączną kwotę 16 tysięcy. W następnym roku planujemy wyposażyć również pracownię biologiczną.
Inicjatywa jest znakomitą możliwością poszerzenia wiedzy oraz zobaczenia, jakie sukcesy możemy osiągnąć. Zachęcamy do przyłączenia się do projektu Zdolni z Pomorza. Rekrutacja trwa do 24 czerwca. Polecamy również zobaczyć Święto Wolności i Solidarności w powiecie starogardzkim oraz pracę nad strategią Pomorskie 2030. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.północna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.